Popcorn, wino, czekolada, TV, sny na jawie, cieplutki kocyk, życie poukładane, zero stresu, śmiechu pełno, słowa ciężkie. Właśnie takie proste chwile w życiu definiują szczęście. Skarbonka jak truskawkowa planeta, serce i krew i dusza to rajska mekka. Czas ucieka do wieczności, cień osobowości, tajny ochroniarz twojej godności, z dala od podłości, blisko miłości, wiecznej wierności dochowam, twoje marzenia w niebie zachowam, każdemu twojemu wyzwaniu sprostam, każdemu twojemu oddechowi nadziei dodam. Puentując, jesteś wszystkim, co kocham. Oczy mrocznie, tajemnicze jak szept, wskazówka szarpie się bliska krew, nocny stres głosu, spokojnie chce sączyć sen. On jak list zapomnienia szuka sensu, w miejscu stoi od wielu lat. Chce czuć cokolwiek, męczy go wniosek. Ona pije słodki sok, samotność nie opuszcza go na krok. Tak jest prościej uciec od miłości, po co mu grymasy złości, po co mu lek bliskości, po co mu bratnia dusza. Woli opuszczony zniknąć, miłość zagłusza. Łzy jak dno oceanu cisną się na oczy smutku. Jestem wolny, szczęśliwy kotku, nie przejmuj się deszczem za oknem. Oryginalny, tak piszę długopisem. Bądź zadowolona z życia, z każdego oddechu. Chłodem ja się zajmę, ogrzeję nocnym tchnieniem. Jest jak w niebie, tak robię sztukę. Nie muszę, sam kuszę własną duszę. Masz pasję i wyobraźnię? To szlifuj nowy pomysł. Zmiany rozwijają duszę i umysł. Piękność oczu, namiętność głosu, delikatność włosów, bliskość uśmiechu na ustach nakręcają mnie jak sens tego tekstu. Miłości smak, afrodyzjak, jedna iskra płomienia żar, naturalny stan, miła sekunda, w pamięci na zawsze zostanie jedna chwila. Miłość serce szlifuje, empatia dobrych cechuje, nadzieja siłę potęguje, pokora charakter hartuje, spokój życie ratuje. Walcz, nawet jak świat ci szepta, że nie masz szans. Samotność jest moim cieniem, stękanie strun. Sekunda jak fala wody uderza o historii brzeg stromy. Ślady emocji i marzeń zapisuję na kolejne strony. Deszcz marzeń i żar wspomnień szeptem jak cień mnie goni. Tylko płomień nadziei przed chłodem mnie chroni. Może zrozumiesz, może poczujesz we mnie sens. Piszę ten wiersz, licząc po cichu na twój jeden gest. Widzę cię, po czym uświadamiam sobie, że to był tylko sen. Tęsknota w moim sercu szepta jak deszcz. Samotność jak cień ciągle mnie prześladuje. Muszę zachować cierpliwość, nawet jak miłość ignoruję. Od wielu lat wyczekuję w twoich oczach tego, co czuję. Dobrze wiem, że nadzieja i spokój wiele problemów rozwiązuje. Dlatego będę czekać tak długo, jak to możliwe.
Uzależniłaś mnie truskawkowym językiem, rozkochałaś do szaleństwa milczeniem, twój zapach spełnieniem, barwa twego głosu wiecznym marzeniem. Szeptem kusisz jak narkotyki, niech kręcą ciebie bryki, szukasz faceta, drania, dżentelmena, w jednym od zawsze. Teraz mi pokaż, jakie mam u ciebie szanse.